Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani, właśnie zakończyłam tego live'a, no tak nie za bardzo mi wyszedł. Na razie jest zapisane, ale jeszcze nie zdecydowałam, czy na zawsze. <laughs> Zobaczymy, jaka będzie reakcja. W każdym bądź razie teraz zaczynamy filmik przygotowujący na przyjazd kuzyna z Indii. Zaczynajmy od tego dyniowego deseru, czyli pumpkin halwa. Potem zrobimy palak paneer, a potem co zobaczymy, na co czas pozwoli. Te dwie rzeczy muszą być dzisiaj, a reszta no to zależy, jak mi czas pozwoli. Najpierw na klarowanym maśle, czyli na ghee, podgrzejemy te nerkowce i rodzynki. To, co go Anaja nie wyjadła. Jest Anaja. Pierwszy raz takie podsmażanie robię, bo przy tym marchewkowym to ja się nie bawię aż w takie rzeczy. Ale żeby było prawidłowo. Gdzie te rodzynki napełniają się <laughs> masłem. Tak pisało w przepisie, więc... Znaczy ja sobie go przeczytałam, a teraz robię tylko to, co pamiętam, nie? Patrzcie, to tak się robi. Tak ma się zrobić. Te rodzynki mają się takie zrobić. Wiecie. Soczyste w maśle. <laughs> I potem wyciągniemy to, dodamy jeszcze ghee i wrzucimy dynię samą. Dobra, rodzynki są fajne już, nie chcemy tego przypalić, więc wyłączę. I muszę je wyciągnąć. Tak to wygląda, chyba troszeczkę za duży ogień był, ale to nie szkodzi. Teraz dodam masła więcej i wrzucę dynię. <laughs> Zaklinowało się. I teraz to się ma podsmażyć. Powiem wam, że ta dynia to wygląda prawie jak ta marchewka. <laughs> Więc może smakować będzie też podobnie. Zobaczymy. Dodaję kokosu, wiórki i dodaję cukru. Tutaj sobie dałam może za dużo. Na razie zostawię tyle. Bo tutaj ja sypałam 6 łyżek. I teraz zaleję to mlekiem. No i teraz to mleko musi wyparować.
To potrwa trochę. Czy za dużo mleka nie wlałam? Bo to nie tak nie ile marchewka. Może nie wpije tyle mleka. No w każdym razie zabieram się za krojenie cebuli na palak paneer.
Mommy, mama, mommy, mommy, daddy, mommy, mommy, she, oh, pass it.
A to musi sobie poczekać i gotować się.
Mommy, don't pass it.
It's not pancakes.
Dida, Dida,
Hmm? What is Gigi?
Dida, yeah, Dida,
Gigi? Mm-hmm. Halwa.
Papa,
Halwa, yeah.
yeah, Papa,
Halwa.
Papa,
Very good. High five. <laughs> You be eating?
yes.
Okay. Chciałam trochę przyspieszyć proces, ale <laughs> może zmniejszę. Znaczy to jest bardzo mało już i tak, tak. Ale jeszcze mniejsze. Bo ten coś mi nie działa teraz, nie wiem. Coś chyba chlapnęłam masłem na niego. Mam to jeszcze kardamonem w proszku. Gęstnie. Jeszcze daleko ma do zgęstnienia, ale widać, że to mleko wyparowuje i się robi taka mamołyga. <laughs> No w każdym bądź razie ja dałam tutaj połowę dyni. 500 gram gdzieś około. Tyle ostatnio miało pół dyni, teraz tak na oko myślałam, że tyle samo. W każdym bądź razie mogłam zrobić z całej, no ale nie zrobiłam. Zobaczymy, ile tego wyjdzie. No mleko w którymś punkcie wyparuje wszystko, nie?
Yeah, not funny.
Obecnie to wygląda tak.
Nanny, nanny,
A ja jeszcze nie pokroiłam cebuli do drugiego. <laughs> Okay.
come on.
Zmniejszyłam ogień, udało mi się przestawić z dużego na mały.
Mommy, mommy.
Zwariowany dzień. Enaja śpi. Arwi dostał mleko i leży w łóżku. Miejmy nadzieję, że zaśnie, ale jakoś tego nie widzę, mimo że jest na nogach od 3:30 dzisiaj. No, a ja was powiem, co tutaj się działo, jak nie filmowałam. Musiałam wyłączyć, jak szłam do Enai, ale już jest prawie gotowe. Jak widzicie, robi się taka pulpa. Jeszcze troszeczkę się musi wygotować. Za chwilę włączę, jak będę pewna, że nie muszę iść do Arwiego. Już wrzuciłam te orzechy i rodzynki. A tutaj już zaczęłam gotować. Już zaczęłam gotować cebulę, czosnek, imbir i chili. Są w dużych kawałkach, bo ja to dzisiaj będę blendować. Więc jest w większych kawałkach niż zwykle. Teraz będę wsypywać kurkumę, masalę, sól i pomidorki. I będę to blendować. W międzyczasie jeszcze muszę podsmażyć paneer, jeszcze się tym nie zajęłam. Więc powolutku do przodu.
To jest, będzie jedna łyżka. A to nie ma miarki. Na jednej było. A nie, tu z tyłu, czekaj. Gdzieś tutaj było na tych miarkach. Miesza z tym. Dobra. Cały czas z tej puszki. Niewiele. Ja nie lubię za dużo, bo potem jest za kwaśne. No dobra, to jeszcze chwilę się podsmaży i będę to blendować, a w międzyczasie zajmiemy się panirem. Zobaczmy, co zostało z mojego paniru. Trochę taki rozwalony. Czekaj. Trochę przy wyjmowaniu mi się rozłamał, ale tak wygląda. Delikatny, nie? <laughs> Jak to mój panir. Nie jestem tym mistrzem, bo robię rzadko, ale robię, więc się nauczę z czasem. Trochę duże robię te kostki. Nie chcę, żeby mi się rozwaliło. Mój mąż i tak to często rozbebuje, że tak powiem. <laughs> Lubi sobie rozgnieść jak ziemniaki, wiecie, o co chodzi, w środku. No ale chcę, żeby to ładnie wyglądało, więc staram się robić większe kostki. Tu posypię tym taką masalą do paniru. Tylko trochę, bo tam już masala jest. Chyba za duże te kostki dam. No cóż, nie może być idealnie. Zawsze musi być coś. <laughs> Dobra, pokażę, jak już będzie wszystko w środku. Dobra, będzie trzeba patrzeć na... W ogóle moja szwagierka, jak robiła panir w Indiach, to pokroiła w kostkę, włożyła do wody, włożyła do mikrofali na minutę i potem odcedziła i wrzuciła do dania.
Nikogo nie widziałam podsmażającego panira w Indiach. <laughs> Ale ja tak wolę. <laughs> Ale kurczaka też nie podsmażają, a ja lubię. Znaczy nie zawsze robię, ale czasami robię. Szczególnie jak robię piersi. Wiecie, to jeszcze dzisiaj jest czwartek, jak będzie niedobre, to my to dzisiaj i jutro zjemy. <laughs> I kuzyn tego nie zobaczy. No jutro będę robić kurczaka na jego przyjazd. Chciałam zrobić jedno wegetariańskie, jedno mięsne. Ale mąż coś mówi, żeby zrobić jakieś suche sabji, no zobaczymy. Ale nie mogłam iść do sklepu, bo dzieci są w domu, dlatego robię tylko z tego, co mam w domu. Coś mi się rozsypie. Muszę się zaraz zobaczyć, czy Alwi zasnął, bo on tylko pił mleko, ja go tam zostawiłam. Przepis na palak paneer jest już na moim kanale. No w każdym bądź razie teraz przeniosę tą cebulę z czosnkiem i imbirem do blendera i zmiksuję, dodam szpinak, zmiksuję i potem dodam paneer. Czasami dodaję śmietankę albo mleko kokosowe, ale nie tym razem, bo nie mam. No to są trochę zbędne kalorie, bez tego tak jest smaczne. Do dzieła! Dodałam trochę szpinaku, bo dam potem jeszcze całą tą paczkę, ale na razie tylko trochę. Ostatnio wywaliłam ten chopper, na który Wam narzekałam, że już przekroczył, że tak powiem, datę ważności. No i chyba ten też już dłużej nie mogę go używać. <laughs> No cóż, zblenduję tym ręcznym, bo już gdzie indziej. Słuchajcie, u mnie zawsze mogą być przygody. <laughs> Taka ze mnie kuchareczka, słuchajcie. Coś tutaj jest. <laughs> Dobra. Teraz to zagotuję i potem wrzucę tego panira.
Najwyżej dokupi się mleczka kokosowego albo kremówki, jak będzie takie sobie. Cóż, jestem średnio zadowolona, ale ja już tak mam, że jak gotuję dla gości, zawsze wychodzi gorzej niż jak gotuję byle co. <laughs> W sensie tak wiecie, dla siebie na cokolwiek. Wtedy mi wychodzi smaczne, a jak... Czy nie próbowałam jeszcze, ale już widzę, że się ten paneer rozsypuje mi, więc... No cóż, będzie co ma być. Obydwoje śpią, idę posprzątać w kuchni, zanim się obudzą i potem zobaczymy, jak pójdzie. Mam trochę czaju, może wypiję, może mąż wróci za chwilę. Nigdy nie wiadomo, ale trzeba posprzątać kuchnię, od tego zacząć, bo szczególnie po tym szpinaku, no, po tym jak blenderze, którego muszę w końcu wyrzucić. Ale właśnie zwymiotował w łóżku, więc koniec przygotowań kulinarnych. Trochę ogarnęłam już łóżko, teraz się tulimy. Mam nadzieję, że do tej pory przygotowania Wam się podobały, <laughs> bo to chyba raczej na pewno koniec na dzisiaj. Baby shark, do, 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 baby shark, do, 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 baby shark. And I am shark, do, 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 and I am shark, do, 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 and I... What happened? Oh. Aż tak rozwalone przed mieszaniem mojego męża, ale tylko tyle zostało, więc nic nie zostanie dla kuzyna, <laughs> bo może jeszcze ja dwie dokładki. Mamy teraz piątek rano, więc to pójdzie pewnie jeszcze na lunch. Do pumpkin halwa to muszę powiedzieć, że smakuje tak samo jak, prawie tak samo jak ten marchewkowy, więc no dobre, ale bez szału, bez jakiegoś zaskakującego smaku. No ale smaczne. Zjedliśmy wczoraj po miseczce. Dzieciom nie były akurat nastroju na to. No a potem jedliśmy coś innego, więc już tego nie skończyliśmy. Ale nie będzie wstydu dać kuzynowi dzisiaj. Tak przynajmniej mój mąż powiedział. Dobra, to na tyle na dzisiaj. Na razie, pa!